Jest jasne i niezmiennie oczywiste, że sam Erdoğan i jego rząd często używali gwałtownej, bombastycznej retoryki i media czasami jako sposób grożenia, ale też czasami jako sposób wyznaczania czerwonych linii lub odstraszania potencjalnych zagrożeń w różnych okolicznościach. Myślę więc, że Turcja nie jest szalonym graczem. Turcja nie dąży do wojny z Izraelem. To wykluczone, nie sądzę, by kiedykolwiek tak było, ale ostra retoryka i groźby są realne. I oczywiście zdaję sobie sprawę, jako Amerykanin i Brytyjczyk, mając jedną nogę w Europie, a drugą w Ameryce, że łatwo jest to powiedzieć. Ale turecka ostra retoryka nie powinna być zawsze odbierana w taki sposób, w jaki, moim zdaniem, Izrael robił to przez ostatnie kilka lat. To nie usprawiedliwia tej retoryki, jednak Turcja nie chce wojny z Izraelem ani przez Syrię, ani ze swojego terytorium.
Czy widzi pan możliwość bezpośredniego starcia między Izraelem a Syrią lub między Izraelem a Turcją na terenie Syrii w dowolnym momencie w przyszłości?
Nie sądzę, nie. Jedyną możliwością byłoby, gdyby te rozmowy całkowicie się nie powiodą, a Izrael stanie się jeszcze bardziej agresywny w Syrii, do tego stopnia, że zagrozi syryjskiej transformacji. Myślę, że Turcja i inne kraje uznałyby takie zachowanie za bezpośrednie zagrożenie dla swoich strategicznych interesów.